W Stowarzyszeniu Kursów jest wiedza o usuwaniu bolesnych doświadczeń. I dzisiaj powiemy sobie o tym zapisie, gdyż w bolesnych doświadczeniach wydaje się, że zapisany jest tylko ból, ale to nie jest prawda. Każdy obraz, każdy dźwięk jest zapisany w tych bolesnych doświadczeniach. I dzisiaj sobie o nich poopowiadamy i o tym, jak usunąć te bolesne doświadczenia całkowicie. Pierwsza sprawa to ten zapis mentalny. Te bolesne doświadczenia występują wtedy, gdy jest tam jakiś ból. Najczęściej one występują w czasie dziecięcym, w czasie, kiedy jeszcze w czasach przedurodzeniowych, albo w czasach urodzin, albo w czasie, a, albo w czasie niemowlęcym. Wtedy jest ich najwięcej. I to jest taki zapis, że jest wszystko zapisane z tych bolesnych doświadczeń, gdyż w rzeczywistości żadne wspomnienie człowieka nie ginie. Ta wiedza, na tym się opiera wiedza o usuwaniu bolesnych doświadczeń, że żadna, żadne doświadczenie nie ginie. Każde doświadczenie jest zapisane na linii czasu. I ta linia czasu sprawia, że możesz się cofać na tej linii czasu. Oczywiście nie wszystko jest tam zapisane, tylko to, co zaobserwowałeś swoimi zmysłami i dzięki tej wiedzy możesz powrócić do tych bolesnych doświadczeń i je jeszcze raz przeżyć. Jest to trochę jak taka, ta taka podróż w czasie, taka podróż w swoich wspomnieniach. To jest niesamowite. Wiedza o tym jest niesamowita. Chodzi o to, że możesz się cofać w czasie, możesz powracać w swoich wspomnieniach do, do przeszłości.
I ty w ten sposób wszystkie rzeczy odczuwasz z tych wspomnień, wszystkie rzeczy, które odczuwasz w ciele. I gdy człowiek odczuwa skutki tych bolesnych doświadczeń, to wraca do tej przeszłości. I, i tak urywkowo przeżywa tą, tą przeszłość. Ale jest pewna technologia, technologia umysłu nieświadomego, która umożliwia cofnięcie się do, do przeszłości w ten sposób, żeby całkowicie usunąć te bolesne doświadczenia, które ciążą, które naprawdę mogą ciążyć. Sprawiają one też, że człowiek jest mniej inteligentny i ma mniejsze zdolności. Dlatego tak ważna jest praca nad nimi. Usuwając je, nie usuwasz żadnej części ciebie. Najzwyczajniej w świecie, usuwając bolesne doświadczenia, jesteś lepszą wersją siebie, gdyż te bolesne doświadczenia nie tworzą żadnej tożsamości. Dalej jest coś takiego, że możesz, ten, to bolesne doświadczenie może się aktywować i polecenia zawarte w bolesnym doświadczeniu mogą działać w czasie teraźniejszym. I to jest najgorsza rzecz związana z tymi bolesnymi doświadczeniami. Człowiek może się zachowywać w pewny sposób, może być zły, może być w stanie całkowitej obojętności, czyli apatii. I właśnie to jest prawdziwe zagrożenie związane z tymi bolesnymi doświadczeniami. Te bolesne doświadczenia sprawiają, że, że zapis z tych bolesnych doświadczeń się uaktywnia. Zapis z tego umysłu nieświadomego sprawia, że człowiek działa w ten sposób, jak działał w czasie, w czasie tych bolesnych doświadczeń. Gdy jesteś nieprzytomny lub czujesz duży ból, ktoś może powiedzieć, ktoś może panikować, ktoś może powiedzieć, o nie, on nie może się ruszać i przez to ty przestaniesz się ruszać w chwili, kiedy w chwili, kiedy y, się aktywuje to bolesne doświadczenie.
Również, os, również jest coś takiego jak histeryzacja. Histeryzacja jest związana z bolesnymi doświadczeniami i ma pewne y, znaczenie związane z tą technologią. Działa to w ten sposób. Osoba, która, y, osoba, która była sprawcą, osoba, która wykonywała pewne ruchy w tym bolesnym doświadczeniu, te, ten zapis jest zapisany w tym bolesnym doświadczeniu. I jak to bolesne doświadczenie jest aktywowane, to ty możesz wykonywać te same ruchy w czasie teraźniejszym, co osoba, co osoba, która, która była w tym bolesnym doświadczeniu. Możesz również wykonywać te, te same ruchy, co ty z przeszłości. Na przykład ktoś może y, przewrócić szklankę i kopnąć ciebie i przez to ty w obecności swojego dziecka coś kopniesz oraz zbijesz szklankę, a przynajmniej wykonasz taki ruch, jak zbijasz szklankę. To jest jak najbardziej powiązane z umysłem nieświadomym i tylko powiązane z tobą i umysłem nieświadomym. Niemal każdy z nas ma takie bolesne doświadczenia. Bolesne doświadczenia zawarte, które mogą powstać już od chwili, gdzie człowiek jest w brzuchu mamy, już od poczęcia. Nieprawdą jest to, że dziecko w brzuchu mamy nic nie słyszy, nic nie, nic nie mówi i przez pierwsze miesiące życia dziecka już człowiek może słyszeć w ciągu szóstego, siódmego, ósmego miesiąca ciąży. Już dziecko słyszy i już dziecko w miarę odczuwa świat zmysłami. Przez to już od tych miesięcy mogą powstawać bolesne doświadczenia. To powód, przez którego my mamy te doświadczenia. I, i przez takie aktywację tych bolesnych doświadczeń człowiek gorzej funkcjonuje. Człowiek może jeszcze W tym bolesnym doświadczeniu inny człowiek może powiedzieć coś, co staje się poleceniem. Na przykład panikuje, mówi coś i przez to ty wykonujesz te rzeczy, wykonujesz te rzeczy, co on mówi. Na przykład ktoś jest bokserem i trener na ringu mówi do niego: wstawaj, walcz, w chwili, gdy bokser ten jest ranny. W chwili, gdy bokser jest ranny, ktoś mówi do niego: wstawaj, walcz, nie poddawaj się, jesteś silny, musisz walczyć bardzo, bardzo yy, szybko, musisz walczyć, musisz być silny. I później, jak taka osoba yy, jest kolejny raz na ringu, to, to wtedy taka osoba może yy, bardzo, może nigdy nie odpuszczać, może bardzo yy, silnie grać, może bardzo silnie działać i właśnie przez to może, może komuś zrobić krzywdę, gdyż wydaje się, że jest bardziej taka osoba agresywna, a w rzeczywistości aktywuje się bolesne doświadczenie. Ten temat jest bardzo ekscytujący i warto go, go zgłębić. Jedyny sposób, żeby pozbyć się takich nieprawidłowości, wszystkich nieprawidłowości wynikających z doświadczeń, wystarczy przeżywać wielokrotnie te bolesne doświadczenie. Temat przy wielokrotnego przeżywania bolesnych doświadczeń może się wydawać mało akceptowalny społecznie, ale w rzeczywistości to jest temat jak każdy inny i warto go znać. Człowiek jest o wiele bardziej zdrowszy psychicznie, gdy nie ma już tych bolesnych doświadczeń. Człowiek może mieć również negatywne myśli, może się krytykować zbytnio właśnie przez te polecenia, przez te polecenia w bolesnych doświadczeniach. I to jest cała wiedza o tych bolesnych doświadczeniach. Resztę można się dowiedzieć z, z pozostałych filmów o bolesnych doświadczeniach. W rzeczywistości człowiek może się tak cofnąć do każdego doświadczenia.